Po zadziałaniu peelingu eksfoliacji kwasem pirogronowym i glikolowym peeling został zmyty, oczyszczony oraz zneutralizowany specjalnym neutralizatorem, który blokuje działanie już w dalszym czasie peelingu. Zastosujemy produkt również złuszczający, zewnętrzna mikrodermabrazja z dodatkiem kwasu mlekowego, aż czterdziestu pięciu procentowym, aż czterdzieści pięć procent zawartości. Aplikujemy na całą powierzchnię skóry, zaczynając również od czoła, kończąc na dekolcie. Preparat najlepiej zaaplikować dłońmi ze względu i na sterylność, ale też na taką skuteczną rozprowadzalność. Jest to drobny proszek, ponieważ jest to zawartość korundu, e, oraz proszku bambusowego, dzięki czemu e, w dosyć e, silny, ale bezpieczny sposób zadziałamy również na e, pobudzenie jeszcze e, zawartości już obecnego kwasu i jeszcze wzmocnimy te efekty zabiegów z penetracji,
A czym, a czym pachnie?
nasilając.
Bo taki jest, no nie mogę zjed-, nie zide-, nie mogę zidentyfikować, ale czymś pachnie.
Zapach neutralny. To jest taka mieszanina zapachów proszku bambusowego z kwasem mlekowym. I stąd taka reakcja troszkę, jeszcze jak nakładam rękawiczką, to, to lateks troszeczkę tak może jeszcze wywołać taką intensywność zapachową.
Mhm.
Więc on jest taki, to jest naturalny zapach tych, tych, tych substancji, więc tak ciężko go zneutralizować z jednej strony, a z drugiej strony no, on ma takie właśnie swoiste, to jest taka swoistość zapachowa, więc jest taki nieznajomy, prawda?
Mhm. Nieznajomy zupełnie, tak, ale...
Całkowicie. To o tym połączeniu świadczy już tych produktów właśnie w zabiegu.
Mhm.
Natomiast w momencie aplikacji tak naprawdę, bo to jest pierwsze zetknięcie ze skórą, więc od razu ta woń się uwalnia i czujemy ją, prawda, na, od razu tak rzuca się w zapach, prawda?
Mhm, mhm.
Nie ma, nie ma, żeby delikatnie podstymulować i otworzyć liposomy, które są zawartością kwasów, które wcześniej przenikały przez odpowiednie warstwy skóry. Delikatnie podstymulujemy, masując skórę i zadziałamy, przyspieszając na lifting, na rozjaśnienie, na zadziałanie takie intensywniejsze, zintensyfikujemy działanie złuszczające, napinające, dzięki czemu ta skóra będzie bardziej taka napięta, ym, wygładzona. Odblokujemy też i pory, jeżeli mamy do czynienia z takimi głębszymi porami, to świetnie właśnie się sprawdza również i pirogron w połączeniu z y, proszkiem tutaj bambusowym i korundem. Jak najbardziej e, taka skóra silniejszego peelingu, silniejszego przemasowania i wtedy mamy działanie takie bardziej jeszcze oczyszczające. Natomiast e, sam już kwas, który jest zawarty w produkcie, w momencie już uspokojenia, jak już zaaplikujemy cały produkt, zadziała nam i łagodząco, ale bardzo silnie nawilży, dzięki czemu skóra będzie bardzo taka wypełniona, czuć takie już zupełnie inne napięcie, odróżniające się właśnie od takiego ściągnięcia, będzie taka, poczuć jej taką zwartość.
Mhm.
Także, także będzie przyjemne odczucie, rozjaśnione, delikatnie się uspokoi po zmyciu zaczerwienienie i wtedy właśnie już odpowiednią pielęgnację zaaplikujemy, dobraną do potrzeb skóry, jeżeli chodzi o działanie takie przeciwzmarszczkowe, wzmacniające naczynia krwionośne, ale także takie uspokajające pozabiegowe.